Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Patryk, a to jest kolejny film na tym kanale. Kolejny film, w którym będziemy demowali sobie moje B M W, moje pierwsze auto, na które zbierałem ciężko pieniążki, a teraz niestety pewnie troszeczkę je powgniatam, bo nie sądzę, żebym za pierwszym razem trafił do tego auta. O, nie sądzę, żebym za pierwszym razem trafił do otwartego okna samochodu, tutaj do tej szyby, którą widzicie od mojej strony. Jeżeli taki filmik wam się spodoba i chcielibyście tego więcej, koniecznie zostawcie kciuka w górę, no bo jednak poświęcam swój samochód dla tego filmiku, także wy poświęćcie swoją łapkę w górę i, i kliknijcie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to po tym strzale na pewno to zrobicie. Pierwszy strzał. Aj! A. Boli, boli. Patrzcie teraz. A, felga się trzyma, felga się nie wgniecie, ale będzie. Nie ma wiatru, <laughs> nie ma na co zgonić. Dlatego już ten filmik długo trwa. Strzelam teraz gola. Albo loba. Wycieraczki z Boscha. Na milika. Na milika. Za mocno, kurde. Ej, gdyby obok.
Jest! Ależ koniec! Mówiłem, Marcin, poczekajmy! Piłka nauczyła...
I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on the Uzi and show up and then they
O, zostawcie łapkę w górę koniecznie za to, bo męczyłem się z tym tylko trzy godziny. Nie, żartuję. Klaudia chce spróbować. Próbuj. Bliższa odległość. Bardzo dobrze. Mam nadzieję, że umiesz klepać samochody.
Ja się boję o swoje.
Jak Klaudia trafi, to próba. Nie, dobra.
Za trzecim. A pan za którym?
Zmieniamy nazwę kanału.
Brawo. Z większych obdarć mamy coś takiego. Yy, tutaj było jeszcze troszeczkę, ale to już od razu ścierałem. Trochę na dachu też było. Tutaj coś takiego od piłki. Nie ma tego złego mordki. Nie, ważne, że filmik jest nagrany, nie? I mam nadzieję, że właśnie za to zostawicie tego kciuka w górę dla mnie, przede wszystkim dla Klaudii, która chyba za trzecim razem trafiła. No mniejsza, że to był strzał z czuba i tak się nie powinno grać, wiecie, ale to jest dziewczyna i ona może tak zagrać. Także subskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Udostępnijcie ten film u siebie na Facebooku, jeżeli chcecie, żeby ten kanał, mój kanał szybciej się rozwijał. Ja będę wam bardzo za to wdzięczny i oglądajcie na bieżąco nas, zostawcie też dzwoneczek. Tak wygląda dumna kobieta <laughs> strzelająca yy, bramkę.
Celnie. Celnie strzelająca.
Tak, strzelająca celnie do samochodu, do otwartej szyby w samochodzie. Brawo, gratulacje, dostaniesz order uśmiechu.
O, ja myślałam, że coś lepszego.
Dobra, hot doga, <laughs> Klaudia poluje dzisiaj na hot doga ze stacji, także lecimy. Tak, za ten strzał dostanie hot doga. Trzymajcie się!
Cześć!